A przepraszam, dziewczyny, czym dla was jest muzyka taka, jaką gra Maanam?
Ja uwielbiam to.
Muzyka Maanamu, czym jest dla ciebie?
Jest świetna.
A dla ciebie czym jest muzyka Maanamu?
Wszystkim.
Czym dla ciebie jest muzyka Maanamu?
Dla mnie? Y, M K S Pogoń.
Czym dla was jest muzyka Maanamu?
Czymś pięknym i rozrywką. Dużą rozrywką.
Wszystkim, dosłownie wszystkim.
Dlaczego się tak świetnie bawisz tutaj?
Po prostu jej głos, charakterystyczny jej głos i jej ruchy, to po prostu jest imponujące.
Chciałabyś taka być jak ona?
No jasne.
O! To tak słabo! W Szczecinie nie może być tak słabo.
Powiem ci szczerze, że pierwszy raz widziałem taki koncert w Szczecinie. Byłem już na paru koncertach, ostatnio byłem na T S A, ale jednak nie, nie to samo.
To nie jest to, tak?
Nie.
A słowa, które śpiewa Kora, czy to są wasze słowa? Czy utożsamiacie się jakoś z tym, co śpiewa, czy po prostu to jest tylko dokładka do muzyki dla was?
No ja wiem, według, według mnie to jest, słowa są wszystkim.
Ale są tacy, a na przykład gitowcy się tym nie interesują. Niektórzy na przykład się siedzą w bramie i piją se wódkę, co nie? No to wiesz, niektórzy, gitowcy to są, to jest, to są tacy, co siedzieli na przykład, co nie rozumiesz, to są tacy, o, co gry-, grypsują takie inne sprawy, a to w ogóle nie jest to, co nie?
Tak, tak, a to, to jest, proszę panią, całkiem co innego.
Nie, no w ogóle...
Gito, gitowiec, y, tam jest...
Na przykład ja, ja,
Mnie na przykład
Ja, ja bym tutaj, dlaczego jak wiesz, na osobno to możemy porozmawiać, tak
ja namawiałem gitowców, jak pani to mówi, no nie ludzi, żeby przyszli ze mną na koncert, to oni powiedzieli, ja wolę przyprawiać w bramosce niż iść z tobą tam świrować, nie?
Czyli zaprzeczacie temu, że ta muzyka właśnie wyzwala takie złe odruchy, jak właśnie pijaństwo, to panoszenie się i tak dalej. Rok!
Pani myśli teraz, że jestem pijany, no nie? A ja jestem pijany z tego, z tego podniecenia, jak pani widzi, proszę pani. Mnie dwa razy z tamtej sceny wyrzucali przez, proszę panią.
Szczecin! I niech taki zawsze będzie. Wolny!
Przez morza i oceany ze Szczecina do Buenos, Buenos. Chcę się wita panie dziennikarzu, zanim o sobie na imię mam Gladys del Carmen, lata Mulo, Gladys. Chcę jeszcze raz pojechać do Europy, lub jeszcze dalej do Buenos Aires. Więcej się można nauczyć podróżując, podróżować, podróżować.
O czym młodzież w Szczecinie, młodzież polska chce usłyszeć w piosence, przy czym chce się bawić, przy...
Żeby to było trzeźwe, rozumiesz?
Usta spragnione.
O wolności! O wolności! Przede wszystkim o wolności!
O młodzieży szczecińskiej, która chce wolności.
O naszej wolności!
Nie, no to to już przesada jest, to nie, my to nie mówimy, tylko o w ogóle o prawdzie, co takiej no, na co dzień, rozumiesz?
Tak, tak jak mówiłem, proszę panią.
O to no. Pra, prawdzie na co dzień, wiesz, dziewczyna, chłopak, coś takiego.
Usta, usta spragnione.
Tymczasem żegnam i niech pan nie zapomni przesłać, której we gazety z wywiadem podaruje panu zdjęcie z autografem. Chcę jeszcze raz pojechać do Europy lub jeszcze dalej do Buenos Aires. Więcej się można nauczyć podróżując, podróżować, podróżować.
I co oznacza ten gest dla was?
Wiktoria, zwycięstwo.
Wiktoria.
Wolność Solidarności, proszę panią. Wolność, Solidarności.
Jedno gest wyzwala.
Tak jest, wyzwala nas.
Czyli wy wszyscy wtedy, kiedy podnosicie te dwa palce w górę, jednoczycie się.
Jesteśmy sobą,
Czujemy się wolni.
No
Ja po prostu czuję,
jesteśmy sobą.
jesteśmy, ej, jesteśmy
że koło mnie stoi człowiek,
Zarazem
sami, wiesz, i wiemy, że, że
którego nie muszę się bać.
Proszę panią, na
tutaj, ej, tutaj wszystko jest naprawdę się
Tu jest jedna
koncercie
dzieje i rozumiesz, i odczuwamy to wszystko sami i...
rodzina na koncercie.
Nasz łapie, łapie mnie zapomnieć, patrzę Ci moją twarz. Nasze życie przebitą tak swoją, swoją stronę dwa. O, po co tyle hałasu? O, nie mam już dla ciebie czasu.
Jest, są takie momenty w życiu, że człowiek musi się wyżyć.
Zamiast morfiny, alkoholu, to podnieca nas w ten sposób, że
Właśnie, o to chodzi.
Możemy po prostu się wyżyć.
mózg.
Możemy się wyżyć przy tej muzyce.
A właśnie słuchaj, my nie możemy się wyżyć na przykład na ulicy, dokładnie, co nie?
Właśnie.
To musimy tutaj przychodzić się wyżywać.
Bo my nie możemy rzucać ani kamieniami, ani po ramkach do zabrania tego.
Jakby było coś takiego więcej, to byśmy w domu się wyżywali, co nie? Od tego są trochę starsi od nas, żeby to robili.
Ale, ale... Jaka by była atmosfera koncertu na przykład, gdyby zespół grał, a wszyscy by siedzieli na ławce i by się nic nie działo?
Ale też trochę pomagamy. Bo jak było...
Rozruchy, proszę panią, to żeśmy wtedy wyżywali się wszyscy kamieniami, cegłami, co było, nie? Ale tak, poprawnie, wszyscy, co ja mówię. A tak, jeżeli jest tutaj, to my, my się wyżywamy naprawdę słowem, krzykiem, miłością, miłość, miłością do, tej, do tego zespołu.
Ruchem, gestem.
Ale to jest niemożliwe ze względu na brak funduszów.
Jestem robolem, ale przy tej muzyce się wyżywam. Nie mogę na kierowniku, to się wyżyję na tej muzyce. Poważnie, no. Poważnie, no.
Brawo!
No i żeby nie ta milicja też, żeby wszystko byłoby okej.
A dlaczego wam przeszkadza milicja?
Przed chwilą chcieli mnie uderzyć.
No.
Ale, ale niech pani powie, po, po co oni tutaj
Rażą wzrok.
Bo jeżeli jest milicja, to każdy się krępuje troszkę.
są? Czy tutaj się coś działo?
Sram na milicję, wie pani.
Nie, no to...
Ale po co oni tu są? Przecież my sami możemy się też upilnować.
No to są niepotrzebni wcale. Wcale są to niepotrzebni.
Przecież oni stali.
Możemy się... Możemy się upoić tą muzyką i wyjść stąd spokojnie.
Zauważyliśmy.
Każdy...
Zau... Kocham Korę strasznie. Kocham bardziej tą Korę niż tą muzykę, naprawdę. <laughs>